Siemanko, angielscy dziennikarze nazywają go polskim Messim, a Jurgen Klopp zaprosił go ostatnio do treningów z pierwszą drużyną Liverpoolu. Opowiem wam dzisiaj o siedemnastoletnim Mateuszu Musiałowskim, który zasłynął fantastyczną akcją, w której przedryblował połowę piłkarzy przeciwnej drużyny. Oprócz kilku ciekawostek na jego temat, pokażę wam także krótkie filmiki z próbką jego umiejętności. Dziękuję za wszystkie kciuki w górę oraz miłe komentarze pod ostatnim filmem, a wszystkich nowych widzów zachęcam do subskrypcji. Tak jak obiecałem, jutro pojawi się filmik, w którym omówimy sobie ćwierćfinałowe mecze Ligi Mistrzów, a teraz zapraszam już do oglądania. Zanim trafił do Liverpoolu, Mateusz Musiałowski był obserwowany przez skautów w całej Europie. Dla przykładu pierwszym wielkim klubem, który wykazał zainteresowanie młodym Polakiem, był Arsenal. Zaprosili go na testy, jednak później cały czas wahali się, czy ściągnąć go na stałe do Londynu. I to właśnie latem ubiegłego roku niezdecydowanie Arsenalu wykorzystał Liverpool. Wiecie, jak to często bywa w przypadku tak młodych piłkarzy. O tym, czy ściągnąć ich do klubu, decydują głównie skauci i trenerzy młodzieżowych drużyn. W przypadku Mateusza decyzja należała również do samego Jurgena Kloppa. Według angielskich mediów trener Liverpoolu był pod wielkim wrażeniem umiejętności Polaka i sam naciskał na ten transfer. Swoją przygodę w Liverpoolu rozpoczął od gry w drużynie do lat osiemnastu i nie miał większych problemów z przebiciem się do pierwszego składu. Młody Polak od początku pokazywał się z bardzo dobrej strony na tle zawodników z największych angielskich akademii. W końcu grając dla młodzieżówki Liverpoolu musisz mierzyć się z rówieśnikami takich klubów jak Manchester City czy Manchester United. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego w pewnym momencie zrobiło się o nim tak głośno, dlaczego angielskie media zaczęły nazywać go polskim Messim, a Klopp zaprosił go do treningów z pierwszą drużyną. Otóż wszystko zaczęło się kilka tygodni temu, kiedy popisał się piękną akcją w ligowym meczu z Newcastle. Mateusz mijał swoich rywali przy tym golu niczym treningowe tyczki, z drobną różnicą, że za slalomowe tyczki służyli defensorzy mocnej i cenionej Akademii z północy Anglii. Musicie przyznać, że niezależnie od wieku nie ogląda się często takich bramek, tym bardziej w wykonaniu jakiegoś Polaka. Nic więc dziwnego, że akcja Mateusza szybko została doceniona przez oficjalne twitterowe konto Liverpoolu. Warto dodać, że młody Polak już wcześniej popisywał się podobnymi akcjami. Wielu kibiców Liverpoolu oraz niektóre brytyjskie media zaczęły nazywać go nawet polskim Messim. Skąd aż takie śmiałe porównania? Myślę, że głównie z powodu stylu gry Mateusza. Ma bardzo podobny sposób dryblingu właśnie do Messiego. Podobne ruchy, świetny balans ciała i momentalne przyspieszenie. Wielu trenerów twierdzi, że takich piłkarzy podobno nie da się wyszkolić, oni po prostu się pojawiają. Wiem, że z jednej strony porównywanie go do Messiego może być sporą przesadą, z drugiej strony przypomnijcie sobie, jak w dwa tysiące ósmym roku media nazywały dwudziestoletniego Lewandowskiego nowym polskim Fernando Torresem. Musicie przyznać, że ciężko znaleźć jakiegoś Polaka z taką łatwością dryblingu, kogoś, komu piłka klei się do stopy i wygrywa pojedynki jeden na jeden z tak dużą łatwością jak Mateusz. My po prostu nie mamy zawodników z podobną charakterystyką, Jedynym, który przychodzi mi do głowy, jest Zieliński. Ciekawostką może być, że już w dwa tysiące szesnastym roku, a więc gdy miał zaledwie dwanaście lat, jego umiejętnościami zachwycał się publicznie Zbigniew Boniek. Ale Mateusz od zawsze uważany był za wielki talent. Jak wspominają jego byli trenerzy z Polski, nigdy wcześniej nie mieli w swoich drużynach chłopaka z takim talentem. Na przykład po przenosinach z Częstochowy do Łodzi szybko przeniesiono go do starszego rocznika, ponieważ po prostu przewyższał umiejętnościami swoich kolegów. Na pewno jest to piłkarz nieszablonowy, nigdy do końca nie wiadomo, co zrobi z piłką, nie brakuje mu kreatywności, szybkości czy dynamiki, a do tego jest obunożny. Widać w nim niekonwencjonalny, wrodzony balans ciała. Z każdego turnieju Mateusz przywoził nagrodę dla najlepszego zawodnika albo dla najlepszego strzelca. To dlatego, że z reguły nie dają dwóch nagród jednemu zawodnikowi. Póki co talent siedemnastolatka został doceniony przez samego Jurgena Kloppa, który podczas przerwy reprezentacyjnej zaprosił go do treningów z pierwszą drużyną Liverpoolu. Mateusz miał zatem okazję sprawdzić się na tle takich zawodników jak Fabinho, Firmino, Milner czy Arnold, a do tego stanąć oko w oko z Alissonem Beckerem. To właśnie podczas treningów z pierwszą drużyną Liverpoolu bliżej przyjrzeli mu się dziennikarze The Athletic. Według ich relacji młody Polak prezentował się bardzo pewnie, bez kompleksów wchodził w pojedynki z piłkarzami, którzy przecież w dwóch ostatnich sezonach zdobyli Mistrzostwo Anglii i Ligę Mistrzów. Pojawiła się nawet wzmianka o tym, że podczas jednej z gierek założył siatkę Fabinho. Według angielskich mediów Jurgen Klopp był pod tak wielkim wrażeniem umiejętności Musiałowskiego, że gdy większość jego rówieśników wróciła do swoich drużyn młodzieżowych, Mateusz został i przez kilka kolejnych dni nadal trenował z pierwszą drużyną. O tym, jak radził sobie na tych treningach, najlepiej świadczyć mogą słowa asystenta Jurgena Kloppa. Mateusz nie zapukał do drzwi, tylko je wyważył. Co za talent. Cały czas szuka czegoś nowego w ataku. Potrafi wykorzystać najmniejszą lukę, by stworzyć sytuację. Są tacy piłkarze, którzy od razu zostają docenieni w pierwszej drużynie. Tak się stało z Mateuszem. Jak myślicie, czy Musiałowski przebije się w przyszłości do pierwszej drużyny Liverpoolu? Wiem, że teraz trochę głupio wybiegać aż tak daleko w przyszłość, ale skoro już teraz dostaje szansę od Kloppa na treningi i już teraz zachwyca takimi akcjami, to chyba jasne, że ten chłopak ma ogromny talent. Ma predyspozycję do tego, by w przyszłości zostać wielką gwiazdą. Kto wie, być może już po tym sezonie Klopp zabierze go na letni obóz przygotowawczy. Dla przykładu Arnold przeskoczył od razu do pierwszej drużyny właśnie z zespołu do lat osiemnastu. Następnym etapem Musiałowskiego będzie jednak prawdopodobnie przeskok do drużyny do dwudziestu trzech lat, czyli tak samo jak było w przypadku Curtisa Jonesa. Zanim przebił się do pierwszej drużyny, musiał spędzić dwa sezony właśnie w drużynie U dwadzieścia trzy. Jedno jest pewne, myślę, że naprawdę warto śledzić dalszą karierę Mateusza Musiałowskiego. Tak jak obiecałem, w kolejnym odcinku porozmawiamy sobie o ćwierćfinałowych meczach Ligi Mistrzów. Dziękuję za wszystkie kciuki w górę, a wszystkich nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału po codzienną dawkę futbolu. Trzymajcie się, do usłyszenia już jutro, piąteczka.